Witajcie ludzie z powrotem przy ostatnim prawdopodobnie odcinku Zagrajmy w Wiedźmin Powrót Białego Wilka. Nadszedł czas na finał. Wielki Mistrz, teraz czas, żeby mu przepierdzielić. Mamy co prawda jeszcze czary od Triss i tak dalej, nie? Mamy tutaj jeszcze czar Triss i no tak, burza z piorunami jeszcze tutaj um, tot Celiny. No to teraz jeszcze moglibyśmy napić się ostatnich eliksirów. Mm, daje całkowitą odporność na ogłuszenie? Nie, czekajcie, no dobrze. Wywołuje bólu przeciwnika, to mogłoby się przydać. Poza tym jeszcze... Znacznie zwiększa regenerację, tak. Poza tym jaskółka, gdzie tu jest jaskółka? Mm, tu jest jaskółka. Tyle toksyczności damy ile się da, kurde. Zwiększa skuteczność ataku. A dajmy o tutaj finałowa walka. Co prawda mamy dużą toksyczność, ale... Opisuję poziom... Tak, um... Dobra. Do finałowej walki możemy to tak zrobić. Taka toksyczność.
Czy teraz rozumiesz? Czy dostrzegasz konieczność działania bez względu na cenę? Geralcie, otwórz oczy, zrozum!
Gdyby nie obawa, że uciekniesz, zaprowadziłbym cię do szpitala Lebiody. Leczą tam takich jak ty.
Niby jesteś bystry, ale w dalszym ciągu nic nie rozumiesz. Ścigając mnie, udowodniłeś, że mam rację. Zmierzyłeś się z niebezpieczeństwami, jakie czekają ludzkość i przeżyłeś.
Jakubie de Aldersberg, sen się kończy. Śpiesz się z tłumaczeniem, chociaż to niewiele zmieni.
Jeszcze jest czas, możesz zmienić zdanie. Wyobraź sobie tysiące ludzi przemierzających skute lodem pustkowia. Czy dałbyś radę ich obronić? Ty i garstka pozostałych przy życiu Wiedźminów? Pełnych wątpliwości? Takich jak Berengar? To niemożliwe. Tylko bracia więksi są w stanie tego dokonać, ale potrzebują dowódców, nauczycieli. Potrzebują kogoś takiego jak ty.
Zrewanżuję się propozycją. Poddaj się de Aldersberg. Wycofaj z Wyzimy swoich mutantów i ukosz się przed królem. Uratujesz wiele istnień.
Jesteś bardzo pewny siebie. Udzielę ci lekcji. Bolesnej lekcji.
Czas na finałową walkę.
No dobrze, ludzie, ale szczerze powiedziawszy powiem wam, że chętnie zobaczyłbym Wiedźmina w takim... w takim klimacie jak tutaj. Całą grę w takim klimacie, jaki jest tutaj przedstawiony. To byłoby ciekawe. Ale patrzcie, jak szybko się regenerujemy ogólnie. Wszystko, nasza moc, nasze życie. Te eliksiry pomagają, nawet jeżeli wielka toksyczność, ale dobra, zignorujmy to. Jesteśmy wystarczająco silni, żeby pokonać wielkiego mistrza. A możemy się pobawić nawet trochę tym mieczem. Tym zerykańskim mieczem, chociaż chciał, wolałbym Sihila użyć, ale... Zmiana miecza. Chcę zabić go Sihilem. Jedyne, co mi przeszkadza, to taki mały szczegół. Że na, że na filmikach mamy te miecze standardowe, które mamy, a nie są pokazane na filmikach te miecze, które mamy na plecach właśnie. To byłoby trochę fajniejsze. Dlaczego się wtrącasz, gnoju? Dziki gnoju.
Znów się spotykamy, wilku. Myślisz, że wypełniłeś swoje przeznaczenie?
Salamandra dogorywa. Niebawem będzie tylko wspomnieniem.
Salamandra nic nie znaczy. Była tylko cząstką chaosu, narzędziem szaleńca, którego przed chwilą zabiłeś. Wciąż nie znasz swojej przeszłości. Nie wiesz, dlaczego przywrócono cię do życia. Nie odnalazłeś swego przeznaczenia.
Słowa, słowa, słowa.
Pozwól zatem, że przypomnę twoje słowa. Jest śmierć, ale jest też wybór. Nie będę się oglądał przez ramię. Znajdę salamandrę i wypełnię przeznaczenie. Myliłeś się. Przybyłem, aby zabrać duszę człowieka, z którym nieraz krzyżowałeś drogi. Tak jak zostało zapisane. Możesz ze mną walczyć, ale rezultat zawsze będzie ten sam. Śmierć.
Zależy tylko czyja. Dla mnie to dość istotna różnica.
Mnie zabić nie można. Zdołasz tylko odroczyć swój koniec. Ale on i tak nadejdzie. Zajmijmy się jednak tym, który już nie żyje.
Spójrz na swe czyny, Wiedźminie. Stałem za twymi plecami, gdy przybyłeś do Kaer Morhen, zwiastując upadek twierdzy. Obserwowałem cię, gdy sądziłeś mieszkańców w Podgrodzie i odszedłeś, zostawiając za sobą krew i ogień. Sprowadziłeś śmierć na Raymonda, narażałeś Shani w imię własnych celów. Z każdym twoim krokiem narastał chaos. Zostawiłeś za sobą dziesiątki istnień zaszlachtowanych wiedźmińskim mieczem. Rzuciłeś pod nogi Scoia'tael złoto, rozpętując nowe rzezie. Opuściłeś Wyzimę, zostawiając za sobą chaos, tylko po to, by sprowadzić zagładę na odmęty. Każda twoja decyzja pociąga za sobą dalsze zniszczenia. Każdy wybór prowadzi do większego zła. Wyzima płonie. Zakon i Scoia'tael wykrwawiają Temerię. Czy neutralność nie zaczęła nagle smakować gorzko?
Przestań.
Nie broń się, Wiedźminie. Jesteś zwiastunem burzy, idealnym narzędziem zniszczenia. Gdziekolwiek idziesz, postępuje za tobą śmierć i chaos. Zarówno teraz, jak i przed laty. Zaakceptuj to. Nie broń się. Dokończ to, co zacząłeś. Oddaj mi kolejnego człowieka, którego życie zniszczyłeś.
Jakub de Aldersberg jest mój.
Przeciwstawiasz się mnie. Czuję twoje zmęczenie po walce. Życie powoli wypływające z ran. Każda kropla przybliża cię do śmierci. Nie dasz mi rady. Odstąp.
Hmm. Mamy do wyboru. Albo oddamy go, że jego los jest nam obojętny, albo zabijemy sami Jakuba de Aldersberg. Nie wiem. Nie wiem, co wybrać. Nie, nie, usatysfa- nie usatysfakcjonuję mistrza króla Gonu. Tej przyjemności z zabicia go nie zabierzesz mi.
Nigdy. To sprawa między nim a mną.
Przecież i tak go zabijesz.
Owszem, tak zdecydowałem. Powody są moje i nic ci do nich. Zejdź mi z drogi, póki możesz. Za chwilę będzie za późno.
Chcesz walczyć? Niech i tak będzie. Tu skończy się twoja ucieczka przed śmiercią. Dobądź miecza.
Już się bałem, że wybierzesz szachy.
<laughs> Yeah, no to zapierdzielamy. Wybrałeś odpowiedni miecz, co? No to świetnie. Król Gonu, zabawmy się, zabawmy się, malutki. Wcześniej nie mogłem cię zaatakować na...
Odstępach. Na ostępach byłeś praktycznie nietykalny, ale teraz... W wizji mogę cię zachędożyć jak śmiecia, mimo że i tak nie zginiesz. Ale chcę widzieć twój upadek, przynajmniej w wizji. Demonie, wracaj do piekła! Powiedziałem, wracaj! A teraz wielki mistrz. Nadszedł twój czas. Nadszedł czas to zakończyć.
To miecz na potwory.
Skończyło się, ludzie. Wszystko się skończyło.
Obudziłeś się, Geralt. Już zaczynałem się niepokoić.
Jaskier? Gdzie jest Wielki Mistrz?
Parę kroków stąd. Nie żyje. Strach mnie obleciał. Myślałem, że też się nie obudzisz.
Już po wszystkim, choć nie śniłem o przyjemnych rzeczach. Długo mnie nie było?
Wiele się wydarzyło. Walki stłumione. Foltest odzyskał władzę. Nie wiem, jakiego wsparcia udzieliła mu Triss, ale efekty były porażające.
Nic jej się nie stało?
Nic. Pilnowała cię, dopóki nie przyszedłem. Potem musiała iść. Obowiązki, polityka.
Ciągle lawiruję między królem, czarodziejkami, życiem osobistym.
Widziały gały, co brały. A jak twoje sprawy? Udało się?
Tak, ostatni element ma przy sobie de Aldersberg. Odbiorę go i dokona się.
Zadanie uaktualnione, zwierciadło lodu. Muszę odzyskać skradzione tajemnice. Wielki mistrz powinien je mieć w kieszeni. Skoro walka się skończyła, to można przecież użyć teraz... Gdzie to było? Gdzieś tutaj to było. Biały miód. Dosyć z toksycznością i eliksirami. Ale ludzie, powiedziałbym... Tutaj jest wielki mistrz, Jakub de Aldersberg. Ale to dopiero w następnym odcinku. Chcę temu poświęcić osobny odcinek. Dlaczego dowiecie się na początku następnego odcinka. Na razie, ludzie. Cześć!